Czy wiesz, że cień jest kluczem do twojego ukrytego potencjału? W tym filmie dam ci potwierdzone i niezbędne klucze, dzięki którym będziesz mógł się rozwijać, osiągnąć to, czego pragniesz, nawet jeśli wierzysz, że jesteś w najgorszym momencie swojego życia lub nawet jeśli uważasz, że wszystko idzie źle, albo co gorsza, nawet jeśli wszystko jest naprawdę złe. Wyobraź sobie, że stoisz przed tak skomplikowanym labiryntem, że nawet twoje ukryte lęki i największe marzenia są tam schowane pośród ciemności. To jakbyś miał rozpocząć podróż do środka siebie. W tej głębokiej podróży przez świat cienia, dokładnie tak jak to wyjaśnił sławny psycholog Carl Gustav Jung, zapuszczymy się w głąb twojego umysłu, obiecując odkryć tajemnice, o których nawet nie zdawałeś sobie sprawy, pomagając ci lepiej zrozumieć, kim jesteś wewnątrz i wszystkie tajemnicze warstwy ludzkiego umysłu. Pomyśl tylko, ta wewnętrzna podróż jest jak wejście do gigantycznego labiryntu, gdzie każda ścieżka ma dla ciebie inne zaskoczenie. Czasami możesz natknąć się na strach, o którym nawet nie wiedziałeś, że go masz, ale możesz też odkryć talent lub pragnienie, które było schowane głęboko w twoim umyśle. To jak odkrywanie ciemnej jaskini, gdzie zapalasz latarnię i znajdujesz ukryte skarby. Więc zanurzmy się razem w tę przygodę. W końcu im więcej dowiadujemy się o sobie, tym silniejsi stajemy się wobec świata na zewnątrz. A ta podróż może być tak ekscytująca jak odnalezienie zaginionej mapy skarbu. W tej fazie zagłębimy się w złożoność cienia i zrozumiemy jego fundamentalne znaczenie w procesie samoopoznania. Aby rozpocząć tę podróż eksploracyjną, kluczowe jest, abyśmy mieli jasne zrozumienie tego, co dokładnie reprezentuje ta strona ludzkiej psychiki. Według nauk Carla Gustawa Junga, cień to ta ciemna i ukryta część naszego umysłu, gdzie znajdują się nie tylko nasze najgłębsze lęki, ale także nasze nieuznane cechy i nasze jeszcze niezbadane potencjały. Wyobraź sobie cień jako ukrytą stronę księżyca, zawsze obecną, ale rzadko widoczną przy bezpośrednim świetle. Tak jak księżyc ma swoją oświetloną twarz i swoją ciemną stronę, tak samo my mamy naszą część świadomą i naszą część nieświadomą, reprezentowaną przez cień. Często kojarzymy cień wyłącznie z negatywnymi aspektami naszej osobowości, takimi jak lęki, traumy i niepożądane zachowania. Jednakże jest to tylko część równania. Cień także kryje nasze niewyrażone talenty, zaniedbane zalety i nasze najgłębsze pragnienia. Poprzez uznawanie i integrowanie cienia nie tylko konfrontujemy nasze wewnętrzne demony, ale także odkrywamy nasze cenne wewnętrzne skarby. To jakbyśmy eksplorowali ciemną jaskinię i, zapalając pochodnie, odkrywali nie tylko zagrożenia czające się w cieniu, ale także ukryte skarby na dnie. Zrozumienie tej dualności cienia jest kluczowe dla naszego procesu rozwoju osobistego. Chodzi nie tylko o akceptację naszych negatywnych cech, ale także o przyjęcie naszych pozytywnych aspektów i rozwinięcie całego naszego potencjału jako ludzi.
Dlatego, gdy wyruszamy w tę podróż ku samopoznaniu, musimy być przygotowani, aby eksplorować wszystkie aspekty naszej psychiki, zarówno te ciemne, jak i jasne. Jest to jedynie poprzez pełną integrację naszego cienia, że możemy stać się kompletnymi i autentycznymi jednostkami. Stając w obliczu cienia, jest to jakbyśmy odkrywali nieznane terytorium wewnątrz siebie. To jak badanie gęstego lasu, pełnego tajemnic i sekretów do odkrycia. Pomyśl o cieniu jak o lustrze, które odbija nie tylko nasze najciemniejsze aspekty, ale także nasze najszlachetniejsze cechy. Jest jak czysta karta, gotowa przyjąć nie tylko nasze lęki i niepewności, ale także nasze najgłębsze marzenia i aspiracje. Poprzez zagłębianie się w ten proces samopoznania możemy napotkać wyzwania i przeszkody, ale także niespodziewane możliwości i odkrycia. To jakbyśmy płynęli po szerokim i nieznanym oceanie, gdzie każda fala przynosi nowe odkrycia na temat tego, kim naprawdę jesteśmy. A kiedy wreszcie stajemy twarzą w twarz z naszym cieniem, nie powinniśmy go bać się, lecz raczej objąć z współczuciem i akceptacją. Bo tylko wtedy, gdy uznajemy i integrujemy nasz cień, możemy naprawdę stać się tym, kim naprawdę jesteśmy. Dlatego nie wahaj się zagłębić w ten nieznany obszar w sobie. Niezależnie od tego, jak mroczne może wydawać się to miejsce, pamiętaj, że w ciemności także jest światło. I eksplorując każdy zakamarek swojego cienia, podejmujesz ważny krok w kierunku swojej własnej autentyczności i pełni. Teraz zanurzmy się głębiej w skomplikowaną podróż konfrontacji z cieniem i odkrywajmy wyzwania i nagrody, które towarzyszą tej wewnętrznej podróży. Wyobraź sobie, że stoisz przed labiryntem tak rozległym jak sam wszechświat, gdzie mroczne korytarze wydają się sięgać w nieskończoność. To jest nieznane terytorium umysłu, gdzie ukryte są najgłębsze tajemnice i najciemniejsze lęki. Zgodnie z mądrymi naukami Carla Junga, stawienie czoła cieniowi nie jest dla tych, którzy się boją. To jak wyruszenie w labirynt bez mapy, gdzie każdy zakręt kryje zarówno nieuchronne niebezpieczeństwa, jak i niepojęte skarby. Na tej drodze nie ma skrótów. Trzeba mieć odwagę, aby zanurzyć się w głębi własnej psychiki, odkrywając każdy ciemny i nieznany zakątek. Kiedy napotykamy wyzwania i przeszkody, które pojawiają się w trakcie tej podróży, stajemy w obliczu naszych najgłębszych lęków, najbolesniejszych słabości i najciemniejszych cieni. Jednak to właśnie w tych momentach konfrontacji znajdujemy prawdziwą istotę wzrostu i osobistej transformacji. Stawiając czoło naszym wewnętrznym demonom i odkrywając ukryte tajemnice naszego umysłu, zyskujemy głębsze zrozumienie tego, kim jesteśmy i czego jesteśmy zdolni. Każdy krok naprzód zbliża nas do prawdziwej integracji i całkowitości, umożliwiając nam pełne przyjęcie zarówno światła, jak i ciemności wewnątrz nas. Dlatego nie obawiaj się wyzwań, które pojawiają się podczas konfrontacji z twoim cieniem.
Zamiast tego postrzegaj je jako okazję do wzrostu i rozwoju, przekształcając każdą przeszkodę w stopień na drodze do samopoznania i osobistej realizacji. Eksplorując głębie labiryntu umysłu, natrafiasz na rozległość wyzwań i odkryć. Każdy zakręt, każdy krok naprzód odkrywa nowe warstwy twojej własnej psychiki, niektóre jasne, inne mroczne. Ta podróż, choć trudna, jest wyjątkową okazją do lepszego zrozumienia siebie. Wyobraź sobie, że idziesz tymi ciemnymi korytarzami, prowadzony tylko przez słabe światło pochodni. Przed sobą widzisz cienie tańczące na ścianach, odzwierciedlające ukryte aspekty twojego własnego umysłu. Te cienie reprezentują lęki, niepewności, traumy, które nosisz ze sobą, ale także niewykorzystany potencjał, ukryte siły, które czekają, aby zostać obudzone. W miarę jak idziesz naprzód, możesz natknąć się na swoje własne wewnętrzne demony, te części siebie, których wolałbyś nie stawiać czoła. Może to być lęk paraliżujący, autodestrukcyjne wzorce zachowań, które uniemożliwiają ci postęp lub przeszłe traumy, które wciąż cię nawiedzają. Jednak ważne jest pamiętanie, że te wyzwania są okazjami do wzrostu, stania się silniejszym i bardziej odpornym. Kiedy wybierasz się stawić czoła tym mrocznym aspektom swojej psychiki, nie tylko stawiasz czoła swoim lękom, ale także otwierasz drogę do uzdrowienia i wzrostu. Wyobraź sobie, że radzisz sobie z przeszłym traumatem, który prześladuje cię od lat. Uznając i pracując nad tą cieniem, możesz zacząć odnajdywać pokój i akceptację, uwolniając się od więzów przeszłości. Ponadto, stawiając czoło swojej cieni, stajesz się także bardziej autentyczny zarówno wobec siebie, jak i wobec innych. Nie musisz już ukrywać swoich niedoskonałości, ani udawać, że nie masz wątpliwości. Zamiast tego możesz objąć swoją ludzkość ze wszystkimi jej wadami i słabościami i mimo to kochać się głęboko. Dlatego nie bój się tego, co możesz znaleźć, zagłębiając się w głąb labiryntu umysłu. Zamiast tego patrz na każde wyzwanie jako na szansę do wzrostu i przemiany. Pamiętaj, że nawet w najciemniejszych zakamarkach twojej psychiki jest światło i nadzieja czekające na odkrycie. I to poprzez ten proces samodzielnego odkrywania i akceptacji możesz naprawdę stać się najlepszą wersją siebie. Teraz, kiedy rozumiemy znaczenie stawienia czoła cieniowi, zbadajmy kilka praktycznych narzędzi, które mogą nam pomóc w tej podróży samopoznania. Aktywna wyobraźnia. Ta rewolucyjna technika zaproponowana przez Junga jest bezpośrednim mostem do nieświadomości. Za pomocą wizualizacji i wewnętrznych dialogów możemy dotrzeć do głębi umysłu, eksplorując najciemniejsze i najbardziej nieznane zakamarki naszej psychiki. Wyobraź sobie, że przechodzisz przez wyimaginowaną podróż, rozmawiając z symbolicznymi postaciami, które reprezentują różne aspekty twojej osobowości. Zagłębiając się w te wizualizacje, możesz odkryć ukryte wzorce zachowania i stłumione emocje, które leżą u podstaw twojego cienia.
Analiza snów. Sny są bramami do nieświadomości, pełnymi symboli i wiadomości, które często umykają naszej codzienności. Prowadząc dziennik snów i praktykując interpretację ich znaczeń, możesz odkryć cenne wskazówki na temat ukrytych treści twojego umysłu. Wyobraź sobie, że zapisujesz każdy szczegół swoich snów po przebudzeniu, rozważając powtarzające się wzorce i symboliczne obrazy, które się pojawiają. Ta praktyka pomaga nie tylko zrozumieć cień, ale także promuje głębsze zrozumienie siebie i swoich najgłębszych potrzeb. Pisemna refleksja. Prowadzenie dziennika refleksji to kolejne potężne narzędzie do dostępu do nieświadomości. Pisząc swobodnie o swoich myślach, emocjach i doświadczeniach, możesz otworzyć bezpośredni kanał do swojej psychiki, odkrywając zdumiewające spostrzeżenia na temat swojego cienia. Wyobraź sobie, że poświęcasz kilka minut każdej nocy na zapisanie swoich refleksji z dnia, eksplorując tematy takie jak lęki, stłumione pragnienia i wewnętrzne konflikty. Ta praktyka pomaga dać głos milczącym aspektom twojego umysłu, umożliwiając głębsze zintegrowanie twojego cienia. Medytacja. Medytacja to kluczowe narzędzie do rozwoju bardziej intymnej relacji z samym sobą. Przez kultywowanie chwil ciszy i kontemplacji możesz uspokoić umysł i dostroić się do swojego wewnętrznego świata. Wyobraź sobie, że siedzisz w cichym miejscu, oddychając głęboko i pozwalając myślom swobodnie przepływać. Ta praktyka nie tylko promuje jasność umysłu, ale także otwiera przestrzeń na głębsze zrozumienie twoich procesów myślowych i emocjonalnych. Sztuka ekspresywna. Innym potężnym sposobem eksploracji cienia jest poprzez wyrażanie się artystyczne. Wyobraź sobie, jak sięgasz po papier i ołówek lub farby i pędzle i pozwalasz swojej kreatywności swobodnie płynąć. Nie martw się o ostateczny rezultat. Celem tutaj jest umożliwienie twojemu umysłowi podświadomemu manifestować się poprzez kolory, kształty i tekstury. Rysuj lub maluj bez oceniania, pozwalając emocjom swobodnie płynąć. Możesz być zaskoczony obrazami i symbolami, które się pojawiają, odkrywając ukryte aspekty twojej psychiki, które wcześniej były uśpione. Leczenie ruchem. Ruch również może być potężnym narzędziem do eksploracji cienia. Wyobraź sobie, że tańczysz swobodnie, pozwalając swojemu ciału poruszać się zgodnie z wewnętrznymi impulsami. Ta spontaniczna forma tańca nie tylko uwalnia napięcia fizyczne i emocjonalne, ale także pozwala na wyrażenie tłumionych aspektów twojej osobowości. Poczuj muzykę pulsującą w twoich żyłach, prowadzącą cię przez podróż autoekspresji i odkrycia. Dialog wewnętrzny. Dialog wewnętrzny to prosta, ale głęboka praktyka, polegająca na rozmowie z samym sobą w sposób świadomy i pełen współczucia.
Wyobraź sobie, że siedzisz w spokojnym miejscu. Zamykasz oczy i rozpoczynasz dialog wewnętrzny. Rozmawiaj z sobą tak, jakbyś rozmawiał z ukochanym przyjacielem, eksplorując swoje myśli, emocje i najgłębsze obawy. Pozwól sobie swobodnie się wyrażać, bez oceniania ani samoocenzury. Ten intymny dialog może ujawnić cenne spostrzeżenia na temat twojego cienia i promować głębsze zrozumienie samego siebie. Leczenie jungowska. Wreszcie rozważ skorzystanie z pomocy terapeuty jungowskiego, aby pomóc ci w twojej podróży integracji cienia. Wykwalifikowany terapeuta może zapewnić wsparcie i specjalistyczne porady, pomagając ci bezpiecznie i skutecznie eksplorować najgłębsze aspekty swojej psychiki. Wyobraź sobie, że siedzisz na sesji terapeutycznej, dzieląc się swoimi doświadczeniami i refleksjami z doświadczonym specjalistą, który jest tam, aby pomóc ci pokonać wyzwania i odkryć ten przekształcający się proces. Eksplorując te praktyczne techniki, podejmujesz pierwsze kroki w kierunku integracji swojego cienia i budzenia się do nowego zrozumienia samego siebie. Pamiętaj, że ta podróż może być trudna, ale skarby, które znajdziesz wzdłuż drogi, będą wart każdego pokonanego przeszkody. Rozszerzysz swój arsenał narzędzi do pracy z cieniem i będziesz promować głębszą integrację swojej psychiki. Pamiętaj, że każda osoba jest wyjątkowa, więc wypróbuj różne podejścia i odkryj, co działa najlepiej dla ciebie. Z poświęceniem i wytrwałością jesteś na drodze do wyjątkowej podróży poznania samego siebie i rozwoju osobistego. Dotarliśmy do końca tej niesamowitej podróży przez cień, ale pamiętaj, to dopiero początek. Podróż po samopoznaniu jest jak rzeka, która nigdy nie przestaje płynąć, zawsze prowadząc cię do nowych miejsc i odkryć. Dlatego nie postrzegaj tego momentu jako końca drogi, ale jako szansę na podjęcie następnego kroku w kierunku swojego rozwoju osobistego. Zobowiąż się do kontynuowania eksploracji tajemnic swojego umysłu, zagłębiając się głęboko, aby odkryć każdą tajemnicę, którą skrywają cienie. Poprzez zrozumienie i zaakceptowanie wszystkich części siebie, podejmiesz ważne kroki w kierunku prawdziwej integracji i psychicznej pełni. Pamiętaj, podróż po samopoznaniu nie ma ostatecznego celu, lecz serię odkryć wzdłuż drogi. Każdy nowy wniosek, każde nowe zrozumienie zbliża cię do najlepszej wersji siebie. Teraz chciałbym poznać twoją opinię w komentarzach poniżej. Podziel się ze mną. Jaki był największy wniosek, który wyciągnąłeś o sobie podczas tej podróży? A co najważniejsze, wdrożysz zdobytą wiedzę w życie? Tak czy nie? Pamiętaj, że droga, którą ci przekazałem, jest dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby zmienić swoją rzeczywistość. Nie zapomnij sprawdzić więcej powiązanych treści tutaj na kanale. Zawsze dostarczam wartościowe informacje, abyś mógł rozwijać się duchowo, a także mieć właściwe narzędzia do skutecznego rozwoju w swoim życiu.
Bardzo ważne jest, abyś sprawdził treści, które już zostały opublikowane tutaj, ponieważ każde wideo łączy się z innym, dając Ci kompletny arsenał. Będę na Ciebie czekać w kolejnym filmie. Aby to zrobić, sprawdź, czy jesteś już zapisany na kanał, ponieważ jest to jedyny sposób, aby upewnić się, że niczego nie przegapisz. Zweryfikuj, czy jesteś zapisany na kanał, ponieważ tylko wtedy YouTube będzie Cię informował o treściach, dzięki czemu będziesz mógł rozwijać się samodzielnie.